Autor tego filmu stwierdził, iż kobieta w jego miejscu jest jednym z najważniejszych aspektów jego życia. I właśnie dlatego chciałby pokazać, co się dzieje, gdy ta kobieta nagle znika. Oto Jacek.
Kochanie?
Jacek właśnie zostaje rzucony przez dziewczynę. Jacek nie wie, co się dzieje. Po nieokreślonym czasie zaczyna przechodzić fazę pierwszą.
To niemożliwe. Ta by mnie tak po prostu nie zostawiła. To jest jakiś głupi żart. To na pewno jest jakiś durny żart. Chce mnie sprawdzić. A nawet jak nie, już nie znajdzie takiego jak ja. Nie, ona musi tu wrócić.
Po fazie pierwszej do naszego bohatera zaczynają dochodzić sprzeczne i urojone informacje. Próbuje usprawiedliwić sobie odejście jego wybranki. Zaczyna ogarniać go faza druga. Jacek po wyzwoleniu swoich wielkich pokładów agresji i negatywnych emocji zaczyna dochodzić do siebie i uspokajać się. Zdaje sobie sprawę z tego, co zrobił. W jego głowie zachodzi faza trzecia.
To może to ze mną jest coś nie tak. Tylko co ja mogłem źle zrobić? Może zadzwonię ją przeprosić. A może będzie lepiej bez niej? Kurde, może nie będzie tak źle. Cały czas się czepiała, że jestem jakiś dziecinny, niedorosły i... Chociaż z drugiej strony niby wydoroślałem przez nią. Może zrobiłem coś nie tak. Nie będzie się czepiać! Nie mogę bez niej żyć. Dam radę. Co jest ze mną nie tak? No a co mi ona potrzebna? Fajna była. Sam nie wiem, co ty myśleć.
Nasz bohater po długich godzinach kontemplacji dochodzi do wniosku, że jednak brak mu dziewczyny. W jego głowie zachodzi faza czwarta.
Mamo! Ona mnie zostawiła. Zostawiła mnie.
Nagraj wiadomość.
Czy ja naprawdę jestem taki beznadziejny?
Użalanie się nad sobą i swoim już byłym związkiem wychodzi Jackowi oczywiście najlepiej, ale po każdej fazie następuje kolejna, a więc przechodzimy powoli do fazy akceptacji.
Przepraszam bardzo.